Witamy wszystkich w naszym nowym kulinarnym show. Bitwa smaków, tradycja kontra nowoczesność.
Nowoczesność to dwaj kucharze znani z telewizyjnych show kulinarnych Hell's Kitchen, Sebastian Szromu Szrom i Osiem Smaków Europy, Zbigniew Harężlak. Z drugiej strony w szranki konkursu stają dziewczyny z kół gospodyń wiejskich.
Dream Team!
Jury to gwiazdy telewizyjne. Miss Polski, Miss Polski Nastolatek, Queen of Poland, gwiazdy Gogglebox, Strongman czy znani muzycy, a także sportowcy. Wszystko to w scenerii atrakcji regionu. Zasmakujecie tu w dobrej zabawie. Bitwa smaków podbija podniebienia. Niebo w gębie.
Bitwa tradycja, bitwa tradycja, bitwa tradycja. Nowoczesność.
Wygra najlepszy.